Witajcie w kolejnych Motonewsach. Wracamy po wakacyjnej przerwie. A w zasadzie nie tyle my, co producenci, którzy dopracowywali przez ten czas swoje jesienne premiery. Tak, jesień to zawsze czas premier motocyklowych, odzieżowych i ogólnie wszystkiego, co związanego z jednośladami. Więc trzymamy rękę na pulsie, kamery w dłoniach i lecimy z tematem. Od kilku miesięcy krążyły plotki na temat nowego motocykla Adventure od Hondy. Wiadomo było jedno: będzie posiadał dwucylindrowy rzędowy silnik o pojemności 750 cm3. Ten nowy motocykl ma być lżejszym i trochę tańszym uzupełnieniem oferty Hondy i jednocześnie konkurentem dla rosnącego segmentu średnich adventure'ów, jak Tenere 700, Tuareg 660 czy Moto Guzzi V85 TT. I tutaj Suzuki i Kawasaki się śmieją, bo są w tym segmencie od dawna i tylko co jakiś czas dopasowują swoje modele do panujących trendów. Wiele osób spodziewało się, że tym razem Honda nowym modelem obudzi Transalpa i byłoby jak kiedyś. Większy model to Afra, a mniejszy, prostszy Transalp. Ma to sens i logikę, ale jednak nie. Mniejszy model 750 to również będzie Africa Twin i zostało to oficjalnie potwierdzone najnowszą zapowiedzią Hondy, która przedstawia gotowy motocykl. Są to oczywiście ujęcia z daleka, bez żadnych szczegółów, ponieważ oficjalna premiera została ustalona na 3 listopada, czyli tuż przed targami EICMA. Na ujęciach widać sylwetkę motocykla, która sugeruje, że będzie to lekki motocykl turystyczny ze zdolnościami terenowymi i jak ogłasza Honda, będzie dostępny w wersjach L standardowej i Adventure Sports, czyli wypasionej. Czekamy więc na premierę i możemy mieć tylko nadzieję, że nowa Afra będzie kosztowała w okolicach 50 tysięcy złotych. A skoro mówimy już o nowym silniku Hondy, to trafi on także do Horneta. Tak, nowy Hornet również pojawi się już tej jesieni. Przygotowania trwają od dłuższego czasu, a cel jest jeden. Ma być to motocykl o zdecydowanie bardziej agresywnej aparycji niż aktualnie oferowane CB650R. Dlaczego? A dlatego, żeby nawiązać skuteczną walkę z MT-07, Z650, GSX-S 750 czy Duke'iem 890. Wszystkie te modele łączą trzy cechy. Wyglądają agresywnie, nowocześnie i szybko. Niekoniecznie są szybkie, ale tak wyglądają. Natomiast model CB650R jest bardzo ładny. Wygląda wręcz szlachetnie na tle konkurencji, co moim zdaniem wyróżnia go z tłumu i jeździ też sensownie. Test wideo CBK zobaczycie na naszym kanale zimą. W każdym razie wśród producentów wymienionych modeli panuje pewien trend, a Honda z tym modelem się w niego nie wpisała. Z Hornetem ponoć ma być inaczej. Zobaczymy. Możemy jednak domniemywać z wysokim prawdopodobieństwem, że mimo większej mocy, to jednak Hornet 750 będzie słabszy niż CB650R. Dlaczego? Bo będzie posiadał dwa cylindry zamiast czterech I będzie to dokładnie ten sam silnik, co w nowej Afryce Twin 750, więc możemy się spodziewać mocy w przedziale 70-80 koni mechanicznych. Może jednak Hondzie uda się urwać zbędne kilogramy, dać dobry zawias i hamulce i zrobić z tego naprawdę fajnego zawadiakę. Tego sobie i Wam życzymy. A propos niepokornych marek, to wśród tegorocznych nowości od Rebelhorna znalazły się buty Vandal, które uzupełniają serię kurtek oraz jeansów o tej samej nazwie. Daniel zabrał je na testy i pierwsze wrażenia są dobre. I wygląda na to, że nowe Vandale będą takim samym hitem jak kurtki i jeansy tej linii. Producent wypuścił je na rynek aż w 5 wersjach kolorystycznych, z czego jedna czarna z różowymi elementami to ukłon w stronę dziewczyn ze Speed Ladies, które pomagały w wyborze designu dedykowanego dla pań. Cena butów Rebelhorn Vandal to 449 zł. Dobra, plotek ciąg dalszy. I wciąż od Hondy. W sensie wcześniejsze informacje to fakty, a teraz będzie gorąca plota. Ponoć Honda pracuje nad nowym modelem CBR i ma to być model CBR 750. Tak, nowa CBR RR, która ma konkurować z nową klasą sport, czyli Yamahą R7, Aprilią RS 660 i więcej takich sprzętów nie pamiętam. No Kawasaki Ninja 650 to jednak trochę inna liga, tak samo jak aktualna CBR 650. Gorące plotki mówią o tym, że Honda ma ochotę na dominację i zaprezentuje nowy model na silniku czterocylindrowym, który zgniecie rywali. Będzie tak samo zwinny, ale mocniejszy niż Aprilia i konkretniejszy niż Yamaha. Tak mówią plotki. I tak byśmy chcieli. Jednak w praktyce, skoro nawet nowy Hornet wychodzi na silniku dwucylindrowym, to sądzę, że plotka o nowym modelu CBR 750 RR jest logiczna i prawdopodobna, jednak właśnie z silnikiem z Horneta. Dlaczego? Bo opracowanie nowej jednostki napędowej i jej homologacja są kosztowne, dlatego producenci starają się robić silniki maksymalnie uniwersalne i później wkładają je do 3-4 modeli. Jest więc spora szansa na nową CBR 750, choć urwałabym z niej literki RR, ponieważ będzie miała w okolicach 70-80 koni mechanicznych, czyli dokładnie półka Yamaha R7. Ale może się mylę, może ktoś odpali coś szalonego. Ot na przykład tak szalonego, jakim był Suzuki B-King, motocykl potwór, który kompletnie wyprzedził swoje czasy. Wyobraźcie sobie to, naked, mocniejszy niż topowe motocykle sportowe. Tak było w 2007 roku. 184 konie mechaniczne i 146 Nm. Czyste szaleństwo. Kombinezony zmieniało się częściej niż olej w tym motocyklu, a opony co drugą wizytę u kręgarza. Ponoć dealerzy dawali namiary na najlepszych w mieście. Świat raczej nie był na to gotowy, więc produkcja zakończyła się po 5 latach.
Ale teraz Hayabusa wróciła na drogi i do salonu, a wraz z nią potencjał na powrót potwora. Ludzie przyzwyczaili się do ogromnych mocy w nakedach, głównie za sprawą zaawansowanej elektroniki, która czuwa nad tym, aby najmniejsza nawet ilość szarych komórek pozwalała nam jeździć jednośladami. Więc teraz powrót B-Kinga ma bardzo dużo sensu, szczególnie że Suzuki brakuje jakiegoś konkretnego potwora. Model GSX-S, choć jest bardzo porządnym sprzętem, to nie zrobił na rynku takiego rabanu jak Super Duke, BMW S1000R, a nawet niekoniecznie mocarna, ale bardzo dopracowana CB1000R Black Edition. Nowy B-King to póki co jedynie plotka, ale mówi się o niej coraz odważniej. A my trzymamy kciuki za to, aby powstawały na świecie nie tylko projekty potrzebne i sensowne, ale też te bardziej odważne i czasami wręcz straszne. A mówiąc o sensownych projektach, to myślę, że kolejna nowość ubraniowa przypadnie Wam do gustu. A właściwie dwie. Gdy kurtka skórzana okazuje się hitem, to znaczy, że musi być dobra. Tak właśnie jest z miejsko-sportową kurtką Vandal i klasyczną kurtką Hunter Pro. Rebelhorn, widząc sukces tych modeli, poszedł jednak o krok dalej, wypuszczając w tym roku tekstylne wersje obu kurtek. Zarówno Daniel, jak i Kuba testują te nowości. Pierwsze wrażenia, jak zawsze, znajdziecie przy okazji testowanych przez nich motocykli. Od siebie tylko dodam, że obydwie kurtki są dość uniwersalne i posiadają dwie warstwy. Na nadchodzące zimniejsze dni sprawdzą się więc jak złoto, a i latem po wyjęciu dodatkowych podpinek będą dobrą alternatywą dla skóry. Tekstylny Vandal kosztuje 799 zł i występuje w czterech wersjach kolorystycznych. Natomiast Huntera znajdziecie w sklepach w cenie wynoszącej niespełna 1000 zł i w dwóch kolorach. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy tak samo jak my czekacie z niecierpliwością na kolejne tegoroczne premiery. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.